Więc tak, finał ZKP w Mielcu oczywiście przebiegł bardzo spokojnie, finał Wielkiej Orkiestry Świątecznej Pomocy. Do tej pory zebraliśmy 62 tysiące, to jest przeliczone na ponad 62 tysiące, to jest na godzinę 18 z groszami. Nadal trwa liczenie puszek, będzie trwało to jeszcze przez jakiś czas, dlatego że do godziny 20 wolontariusze mają czas na zbieranie i na odnoszenie nam puszek, dlatego jeszcze troszeczkę potrwa, kwota jeszcze wzrośnie. Mamy nadzieję, że to będzie gdzieś około 80 tysięcy. Zobaczymy, może będzie więcej, może będzie troszkę mniej. Jednak uważam, że finał jest bardzo udany. Wolontariuszy mieliśmy w tym roku 210. Kwestowali na terenie Mielca, na terenie powiatu. Oczywiście współpracowaliśmy ze sztabami okolicznymi. Co jeszcze? Na razie jest dobrze. Odpukać mam nadzieję, że tak będzie do samego końca, że wszyscy wolontariusze wrócą szczęśliwie do sztabu, wrócą do domu. Żadnych przykrych incydentów nie mieliśmy, nie odnotowaliśmy. Również nie mieliśmy żadnych zgłoszeń od ludzi, którzy gdzieś tam widzieli naszych wolontariuszy. Czyli wydaje mi się, że wszystko wyszło po naszej myśli, jest jak najbardziej dobrze.
Jesteśmy w Hufcu, tutaj harcerze od 5:30 wydają identyfikatory, serduszka, puszki i pracują nad tym, żeby wolontariuszom, a jest ich 210, kwestowało się jak najlepiej.
210 wolontariuszy, od której do której jest kwesta, gdzie zbierają, czy to są zmiany, czy wszyscy przychodzą na jeden termin?
Są dwie zmiany, od 6 do 13 i od 13 do 20. Kwestują ogólnie w Mielcu i w powiecie, w większych miejscowościach pod kościołem.
W kweście wolontariuszom pomaga kolumna sanitarna z Szpitala Powiatowego w Mielcu, jaka jest rola?
Ich rola jest taka, że podwożą wolontariuszy w miejscowości, których my nie możemy ich zawieźć i starają się im zapewnić dojazd i przyjazd do hufca.
Karolina.
Sylwia?
Ania.
Dziewczyny, jak długo dzisiaj kwestujecie?
Od 13.
Do 20.
Do 20. I jak przebiega dzisiejsza akcja?
Dobrze. Dużo, tak.
Dużo osób daje po mszy.
Dobrze, jakie to są nominały?
Pieniądze. 10 zł, 5 zł, dużo.
Mhm. Różnorodność taka. Ale głównie to 10 zł, tak. Przeważnie.
A dlaczego bierzecie udział w tej akcji?
No, chciałyśmy.
Lubimy pomagać.
Fajne uczucie.
Podoba nam się ta
Pierwszy raz?
Tak.
akcja, tak.
Tak.
Czyli wrażenia bardzo pozytywne.
Nowe przeżycie.
Tak.
<laughs> Tak.
Tak, bardzo.
Nazywam się Patrycja.
Gabrysia.
Weronika.
Dziewczyny, jak długo kwestujecie?
Kwestujemy od 10 i zamierzamy zostać do ostatniej mszy.
Jak przebiega kwesta?
Ludzie chętnie wrzucają do puszek i pytają, na jaki cel zbieramy.
Jakie nominały?
Te najgrubsze.
90 zł, Aniu, 90 zł po raz pierwszy. Proszę bardzo, 90 zł po raz drugi. Czy ktoś da więcej? 100 zł po raz pierwszy. Proszę bardzo. 100 zł po raz drugi.
Kolejny raz Mielecka Biblioteka Publiczna, Miejska Biblioteka Publiczna angażuje się w Wielką Orkiestrę Świątecznej Pomocy. Dlaczego Państwo nie pozostajecie tego dnia obojętni i włączacie się w tę akcję?
Bo to jest piękna akcja, to jest piękna akcja, jeżeli możemy chociaż drobnymi pieniążkami przyłączyć się i wzmocnić właśnie pomoc dla tych dzieci, dla matek, które mają dzieci, to dlaczego nie? Bardzo chętnie biblioteka w to się włącza.
Proszę opowiedzieć, na czym ta akcja polega i który raz już z rzędu.
Po raz ósmy raz biblioteka w to włączyła się. Oferujemy książki, które żeśmy zubytkowali, które już nie są aż tak używane, nie są tak poczytne w bibliotece, ponieważ też biblioteka ma swoje ramy i nie możemy rozciągać tych ścian. Trzeba zubytkować książki, a te książki żal nam wyrzucić na makulaturę. I one bardzo chętnie służą innym ludziom za ten przysłowiowy grosik, a który ma swoją jednak później wielką moc w tej Wielkiej Orkiestrze Świątecznej Pomocy.
Jak wyglądają przygotowania do tego dnia, zbiórka obrazów, przygotowanie książek? Rozumiem, że tu gro pracowników biblioteki wcześniej jest zaangażowanych.
Faktycznie nie tylko książki, ale też miałyśmy i licytowałyśmy obrazy. Może nie wszyscy członkowie Klubu Środowisk Twórczych włączyli się, Może prośba z naszej strony była dość późna, ale ze względu też na inne prace biblioteczne. Ale mimo to parę twórców nam przekazało swoje obrazy. Pani Sylwia Krupińska, Barbara Krupińska, Józefa Kardyś, pan Stanisław Mityk. I te obrazy mogliśmy licytować. Cieszyły się takim nawet ładnym wzięciem. I jak długo żeśmy się do tego przygotowywali? Tak jak do każdej pracy bibliotecznej przy zubytkowaniu książek. Najpierw trzeba wycofać z inwentarzy, zrobić selekcję i czy przechowujemy troszeczkę właśnie te książki specjalnie na ten dzień. Ania i Weronika po raz ósmy chyba, tak? To jest właśnie tradycja i mimo, że nie ma reklamy aż takiej.
Pani od wielu lat angażuje się tutaj w bibliotece Wielką Orkiestrę Świątecznej Pomocy. Jak długo i dlaczego?
Jest to, tak jak mówiłam, nasza rodzinna tradycja. Co rokrocznie chcemy wspomóc Wielką Orkiestrę Świątecznej Pomocy właśnie w związku, kupując powiedzmy taki obraz, który mamy go na ścianie, który nam przypomina o tej akcji i no jest to bardzo miłe, jest to bardzo miłe i wręcz mówię, zachęciłam do tego dzieci, bo tak jak mówię, Weroniczka była chyba taka jak Ania, jak byliśmy tu pierwszy raz. Ani jeszcze nie było na świecie, a teraz już przychodzimy we dwójkę i mam nadzieję, że <laughs> za rok przyjdziemy we trójkę, bo urodził się nam właśnie mały wcześniaczek. I myślę, że jest to naprawdę bardzo potrzebna akcja. Nie chodzi może nawet o te obrazki, które nam to przypominają, ale mówię sam fakt tej akcji, która pomaga w tym roku akurat wcześniakom, w latach innych pomagała właśnie innym dzieciom, ale to widać. To widać, jeżeli ktoś miał z tym do czynienia, jeżeli to ktoś przeżył. Ja akurat mówię, przeżyłam to, bo jestem świeżo upieczoną mamusią właśnie wcześniaczka i miałam do czynienia z tym na co dzień. Ten sprzęt, ta akcja właśnie całej ratowania nie tylko mojego dzieciątka, ale innych dzieci, gdzie ten sprzęt jest, mówię, w szpitalach potrzebny, zwłaszcza tu na Podkarpaciu, gdzie trafiają dzieci z całego województwa, nie tylko właśnie z naszego tutaj, z Mielca, z Rzeszowa, ale właśnie z Sanoka, z Krosna. Były dzieci z Przemyśla na przykład przywożone, gdzie takich sprzętów nie ma tam na miejscu. Musi być to dowiezione do wojewódzkiego szpitala na przykład. Także mówię, że taka akcja jest wręcz potrzebna. A my cieszymy się co roku, że możemy przyjść, że może uda nam się, jeżeli nam się uda, bo niekoniecznie nam się uda, ale jeżeli nam się uda wylicytować obraz, to cieszy nas ten obraz, patrząc na niego, a teraz myślę, że no jeszcze akurat tak się wszystko zbiega, że budujemy dom, więc myślę, że te obrazki jeszcze bardziej nam <laughs> rozprzestrzenią nasz domek, więc że co roku będziemy tą tradycję jednak naszą rodzinną podtrzymywać.
Jak wygląda chorzelowski finał, 20. finał Wielkiej Orkiestry Świątecznej Pomocy?
No, wygląda świetnie. Myślę, że się przekonaliście Państwo sami. Ogólnie cała zbiórka przeszła bez najmniejszych przeszkód. Pogoda nam dopisała, także mam nadzieję, że będzie ciekawie.
Po kolei, ilu wolontariuszy, gdzie zbierali?
Wolontariuszy mamy 35, zbierali w pobliskich miejscowościach, między innymi takich jak Trześń, Padew Narodowa, Chorzelów, Chrząstów, Ławnica, Borki Nizińskie, Padew Narodowa, chyba wszystko wymieniłam już.
Od wczesnych, rozumiem, godzin porannych.
Od wczesnych, od 6 rano sztab już zaczął działać i prężnie wszyscy się stawili i zaczęli działać od samego rana.
Impreza towarzysząca w Ośrodku Kultury, kto, gdzie, jak i dlaczego?
Impreza jest zamknięta lekko, ale otwarta oczywiście dla wszystkich. Jest to koncert jubileuszowy z okazji właśnie 20. finału. Chcieliśmy właśnie jakoś tak bardziej profesjonalnie to zakończyć. Oczywiście będą atrakcje dla wszystkich, będzie wjeżdżenie tortu na 20-lecie, no i oczywiście tradycyjnie o 20 światełko do nieba.
Dlaczego Chorzelów gra po raz bodajże 13?
Bo chcą grać, bo lubią grać i chcą pomagać tym najmłodszym przede wszystkim. To są też młodzi ludzie, ale są tak zaaferowani, tak zaangażowani w to wszystko, że naprawdę tylko pozazdrościć tej energii, tej siły i tego wszystkiego, co się tu wszystko toczy. Jest taka energia, że ja po prostu już nie mogę, nie mogę. Już wysiadam od samego rana, całą noc nie spałam, ale jest okej i fajnie jest.
Po raz drugi gracie, jak wygląda w tym roku finał w Wadowicach?
W tym roku finał jest troszkę bardziej rozbudowany, ponieważ tak jak w poprzednim roku mieliśmy limit 30 wolontariuszy, w tym roku dostaliśmy limit 50, więc wyszliśmy już poza obrzeża naszej gminy i tradycyjnie obstawialiśmy wszystkie takie punkty, gdzie gromadzą się ludzie. Głównie to były centra handlowe i przed kościołami do południa. Teraz druga grupa ruszyła po południu na tę mszę godzina 14:15.
Natomiast tutaj w budynku GOK-u trwają imprezy towarzyszące, które planujemy zakończyć gdzieś około godziny 22, oczywiście przerywane światełkiem o 20.
Kto organizuje Wielką Orkiestrę Świątecznej Pomocy w gminie Wadowice Górne?
W gminie Wadowice Górne w sumie od poprzedniego roku robi to ta sama ekipa, a mianowicie druhowie z OSP Wadowice Dolne, Grupa Wolontariatu Młodych oraz Klub Gier Logicznych Szarotka. Przy czym siedziba, tak ustaliliśmy rok temu, tak zostało przy tym, że jest przy OSP Wadowice Dolne.
Impreza towarzysząca, co w programie, jakie atrakcje?
Opieramy się tutaj na prezentacji naszej lokalnej twórczości, więc są to zespoły działające w ramach gminnego, w ramach GOK-u. Z Mielca zaprosiliśmy zespół właśnie. Poza tym jako konferencjer występuje Marek Polak, przy okazji tam swoje sztuczki iluzjonistyczne pokazuje. Z szopką, czyli z jasełkami bożonarodzeniowymi, to są dzieciaki ze szkoły podstawowej w Zabrniu. W sumie opieramy się na takiej lokalnej tradycji, podobnie jak jeśli chodzi o fanty czy rzeczy na licytację, oprócz tej, które otrzymaliśmy, również zabezpieczamy przedmioty wykonane przez naszych lokalnych twórców, czyli takie lokalne, gminne rękodzielnictwo.
Przy okazji finału w Wadowicach Dolnych udaje się pokazać cząstkę rajdu Dakar, jeśli możemy, trzy zdania.
Też jest wystawa dzięki księdzu Marianowi Midurze udało się załatwić. Poza tym ksiądz Marian również przekazał na licytację kurtkę Jacka Czachora z rajdu Dakar. Poza tym mamy z akcji Krzyś koszulki z autografami Krzysia Hołowczyca. Także z tamtej strony otrzymaliśmy nawet dość dużą pomoc, zresztą ksiądz Marian wiadomo stąd pochodzi i tutaj jednak jego korzenie są, także.
Na czym polega praca komisji liczącej? Od której godziny jesteście, do której i jak przebiega liczenie?
Na czym polega? Na liczeniu pieniędzy przede wszystkim. Jesteśmy od 6 rano i będziemy do końca, aż wyliczymy wszystkie pieniądze. Pierwsze puszki zaczęły spływać już od godziny 11. Jeśli chodzi o kwotę uzbieraną w tych puszkach, od 50 do 800 zł. W tej chwili najwięcej w puszce 1275 zł.
Kto pracuje w komisji liczącej? Jaki to jest skład? Skąd ci ludzie?
W składzie komisji liczącej jest przede wszystkim harcerze Hufca Mieleckiego. Pieniądze przekazujemy do banku, następnie są przelewane na konto Wielkiej Orkiestry Świątecznej Pomocy.
I wbijaj się z nim do samochodu.
30 tysięcy w czterech workach, w sześciu.